Tjej kille. Alltså, what the...
<laughs>
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata.
Hejka kochani, witam was z moim gościem Felicją znowu.
Siema.
No i tak, zagramy sobie, zagramy, dobra, nagramy wam em, tag Kto lepszy. Ja oczywiście to będę ja, nie? Ale dobra, mniejsza z tym. Mam w pomocy iPada. Fifi. Dobra, zaczynamy. Pierwsze, będę jej przetłumaczał jakby co, więc nie denerwujcie. Pierwsze pytanie. Kto spędza więcej czasu w łazience? Vem får mer tid i toaletten? A właśnie, tu mamy Felicję, a ona ma tam Dorota. Na tej mam Dorota, na tej Felicja. Tu ma Dorota i tu ma Felicja. No właśnie. Bardzo dobrze. I ja myślę, że to jest Felicja, bo przecież ja jogi.
För att du sminkar dig, du vill se perfekt ut i skolan. Och, ja, ah, shit alltså.
No dobra, mówi, że ten, bo się dużo maluje i że chce wyglądać pięknie w szkole. To nie jest, ale okej. Dobra, następny. Kto ma większe cycki? Vem har stora bröst? Ja nie.
Så.
Hello. Kto jest bardziej oszczędny? Vem sparar mest? Nie wiem, hej, hej. Jag. Lubię oszczędzać. Kto ma lepsze poczucie humoru? Vem har bättre humör? Cały czas się śmieję, kocham śmianie, nie? Kto ma lepszy styl ubierania się? Vem har bättre stil? Varför jag?
För att du har så här cool stil. Du kör så här på jeans och typ någon skjorta eller vad du gör. Och typ den här liksom, skjorta, tröja, ett par jeans. Super.
Super! Super! <laughs>
Så herregud.
Nie, myślę, że po prostu ubieram się śmiesznie, tak ciekawe, fajnie, cool, nie? Dobra, czajcie humora, nie? Dobra. Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej? Ja myślę, ja, men du har en kille, men de kollar ändå på dig.
Jag har ju en kille. Nej.
Ona, całkowicie ona. Ona ma chłopaka.
Det är en i skolan. En i skolan. Men...
Vem? W szkole się na nią gapy po prostu. Tak, na mnie się nie gapy. Kto ma po... Kto ma mocniejszą głowę do alkoholu? Nie pijemy alkoholu, ale możemy to stwierdzić po tym, jak się zachowujemy ogólnie po słodyczach. Vem har bättre huvud till alkohol? Och jag sa till dem att vi dricker inte alkohol, men vi kan se den efter det när vi äter godis.
Ja.
Och mi odbija szajba po słodyczach i orężadach, więc ja pewnie będę się źle, dziwnie zachować. Kto więcej śpi i jest większym leniuchem? Vem är mer lat och sover hela tiden? Nie.
Ona cały czas śpi. Ona cały czas śpi.
Så alltid.
Ona cały czas śpi.
Every time.
Zawsze. E, kto ma więcej znajomych? Vem har bäst, mest vänner?
Sweden or Polish.
W Polsce mam ja. I Polen det är jag.
Yes. Yes.
Men i Sverige det är hon. Sweden, he, Polen.
She. Det är he.
She, he.
He är kille.
<laughs>
Alltså. What the... Alltså.
No i dobra, Polska, ja, Szwecja, ona. Jakby coś. Um, kto jest mądrzejszy? Vem är smartare? Ona. Chujon. Kto lepiej gotuje? Vem lagar mat bättre? Całkowicie ona, ja nie lubię gotować. Co to w ogóle jest? Kto jest ładniejszy? Vem snyggare? Nie, ale byłam taka, albo była chamska, jakbym tak pokazała sama siebie, nie? A jakby była moja beka. <laughs> Du skulle vara skittaskig och jag skulle visa sig själv. <laughs>
Mm. Vad fan.
Kto lepiej tańczy? Vem dansar bättre? <laughs> Nie, ale oby, obydwoje, obydwie tańczymy, więc tak jest w ogóle porównanie. No. Kto podejmuje decyzję? Vem bestämmer? Ty bestämmer hela tiden!
Ja, jo. Ja, ja.
Dzisiaj na angielskim też na mnie decydowała.
Det hela tiden. Inte det här med dansen.
På engelska.
Då bestämde hon.
Kto ma ostatnie zdanie? Vem har sista ordet?
Ja, det är du.
Ja ostatnie słowo.
Du måste ju.
Hmm. Zawsze muszę mieć ostatnie zdanie.
Annars blir du sur.
Albo się normalnie zdenerwuję i jestem obrażalska.
Men f-
Kto lepiej okazuje? Vänta. Kto lepiej prowadzi auto? Vem kör bättre bilen? Nie prowadzimy auta, nie mamy prawa jazdy, jesteśmy nastolatkami, ale jeśli miałabym decydować teraz i po moim zachowaniu, to bym się to byłam ja. Jag tror i alla fall att det skulle jag vara.
jag, Dorota. Jag.
Nie.
Jag är pro.
Ja tu byłam najlepsza.
Alltså du vet det, jag fattar vad jag säger.
<laughs> Kto lepiej okazuje uczucia? Vem visar bättre känslor? Du behöver inte visa samma sak som jag.
Alltså när jag är ledsen så är det jag, för jag gråter i skolan.
Ja.
But in love, Dorota.
No, jeśli, jeśli chodzi o miłość, to ja. Ale jeśli chodzi o ro, takie na przykład smutność, to ona, bo ona często płacze.
För du vågar inte visa när du är ledsen.
O właśnie, bo ja, nie, bo ja się boję pokazywać, że jestem smutna. To ona bardziej taka bardziej jest uczuciowa. Kto lepiej kłamie? Vem ljuger bättre?
Du ljuger för mig själv.
Ja nie, ja nie kłamię ogólnie, ale jeśli trzeba, to pokłamię. Spoko. No problem. Kto ma najwięcej odpałów? Vem har såna roliga scener som man typ liksom garvar så att man dör? Ja, ja jestem odpałowiec.
She's so crazy all the fucking time in us life.
Hmm. Kto częściej prowokuje do kłótni? Vem börjar bråka liksom? Att vi börjar bråka. Vem gör det? Myślę, że obydwie, bo... Ale ogólnie to w ogóle my nie jesteśmy takie, że my się kłócimy. To wszystko ludzie.
Ja, det är ju inte vi. Alltså, det är två andra.
No, exakt. My jesteśmy przyjaciółmi, ale są, na przykład pojawi się trzecia osoba i bum! Dupa, dupa, dupa. O.
Oh.
I ostatnie pytanie. Kto je więcej? Vem äter mest? O! Ja jem, ja jem więcej!
Ja, det där. Nej, det är för jag.
Ja jem jakiś elefant.
Jag, <laughs> jag äter asmycket.
<laughs> Ja jestem elefantem. Nie, ja jem więcej.
Man tror inte att jag äter så jävla mycket, men alltså när jag är hemma, jag bara river upp hela köket och bara.
Ja jem więcej.
Ja. Såg du min face?
Dobra, ej, patrzcie teraz na nas blisko, nie jesteśmy takie piękne. Nie no, dobra, ale wiecie, no, jak wam się podobają takie tagi, to możemy zrobić dla was jakiś challenge. O, to by było fajne. Ciekawe, czy mamy challenge idą.
Maybe.
Okej, men, a jak wam się to podobało, czy coś, to lajkujemy, komentujemy, subskrybujemy.
Ja.
Bye!
Cia, cia.